Przeczytałem pierwszy tom wojowników. Chcę być tacy jak oni. Uciekam. Jezus, ale to jest dużo trawy. O nie, czy to wściekły pies? Muszę uciekać. Pomocy, ała, wpadłem po krzywy. Dobra. O nie, idzie tu. Muszę gdzieś uciekać. Pomocy! Pomocy! Muszę czym prędzej znaleźć schron. Ugh. Może z tych dwóch desek udałoby mi się coś zbudować. No nie wiem, trochę za mało. Muszę poszukać zdecydowanie więcej. Ach, idę tak już chyba pół godziny. Ale wojownicy wytrwali. Więc idę dalej. O tak, tutaj jest trochę drewna. Powinno wystarczyć. Ale jak tutaj się włamać? Ugh, już prawie. Chwila. Aaa! <laughs> Zatrzymałem się. Nie spadam! No, z takiego drewienka to ich schronienie i ognisko. No, same plusy.
Hej, co ty tutaj robisz? Spadaj mojego drewna!
A, muszę uciekać! Wracaj tu! A, wpadłem po krzywy, ała, jak boli. Muszę uciekać. Chciałem tylko drewno na schronienie, pomoc. O nie, chyba rozpętała się burza. O. <laughs> Ja chcę do domu. <laughs> To był zły pomysł udawać wojowników. Szczęście już po burzy. A kto to tam jest? Marycha? Co ty tutaj robisz?
Ja chciałam być jak wojownicy!
Ja też. I uciekłem do dziczy, ale no nie... No niezbyt mi to wyszło. Cało jestem...
Szybko, musimy uciekać! Tam przez ulicę, szybko!
Szybko! Kurde, auto do domu. Aaaa! Nie, Marycha, auto ją potrąciło. Marycha, muszę wezwać pomoc. Kurde, ale ta Marycha ciężka, tu będziesz bezpieczna. Kurde, trochę się tym ketchupem jej ubrudziłem. Muszę znaleźć jakąś pomoc. Co tutaj się dzieje? Dlaczego tam leży ciało? Dlaczego ty jesteś upaprany w ketchupie? Jesteś mordercą. Co ja? Nie! Muszę uciekać! Muszę uciekać! Muszę uciekać! Pomocy! Ała! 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 Muszę uciekać! Muszę uciekać! Pomocy! Nie jestem tym, kim myślisz! Uciekam! Pomocy! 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 Ha, ha. Nie jestem. Muszę znaleźć magiczny kwiat. Nie ma ani czasu stracenia. Magiczny kwiat! Żryj! Marycha? Co się stało? Gdzie ja jestem? Dlaczego lekko keczupuję, żeby tego powiedzieć tak jak chcę? Mi ketchup leci z nosa. Mam tutaj zadrapanie i ogólnie. Marycha, teraz już nic nie jest ważne. Teraz na zawsze możemy być wojownik. O, co się stało? Gdzie ja jestem?
Marycha! Co się stało? Mama? Mama, co ty tutaj robisz? Dzieci, potrącił was samochód. Aha, czyli to wszystko sobie uroiłem. Wiesz co, mnich? Przy twojej wyobraźni nie chcę wiedzieć, co sobie uroiłeś. Ja nic nie pamiętam. Na szczęście sobie nic nie uroiłam. Ach, więcej nigdy ci nie kupię książki o wojownikach. Ja tobie też, Marycha. Przez to mogłaś zginąć. Prawie no nie no, nie prawie. Potrącił cię samochód. Dostajesz karę na telefon, na oddychanie, na powietrze, na wszystko, na jedzenie, na picie, na wszystko. A ty, mnich, dostajesz karę też na wszystko. Łącznie z piciem, jedzeniem i oddychaniem. Potrącił was samochód, a wy z tego sobie nic nie robicie. O, chwila, ale co się stało z tym gościem, który mnie gonił, gdy chciałem ukraść drzewo? Tam na pewno nic mu się nie stało.